Hej wszystkim, dzisiaj coś na luzie, bo zostałam otagowana przez taką jedną kozę, której bardzo nie lubię, ale postanowiłam jej pokazać, że nie jestem ignorantką, że nagram ten tag. Mowa o Maxineczce, której strasznie nie lubię. I tak na luzie, coś innego. Ja już myślałam, że nie będę robić żadnych tagów, no ale, no, że tak powiem, wymusiła to trochę na mnie. No i nie jest to jakiś bardzo osobisty tag, tylko bardziej związany właśnie z całą działalnością, w ogóle z tym wszystkim, co jest z tym związane, z tym internetowym światem, więc czemu nie? Więc pierwsze pytanie jest, gdzie ja to miałam? Kiedy zaczęła się Twoja przygoda z YouTube'em? Zaczęła się dobre 4 lata temu, kiedy cały ten urodowy światek YouTube'owy należał praktycznie do ludzi ze Stanów, kiedy to oni najwięcej tego nagrywali. I do Polski dopiero w Polsce zaczęło nagrywać kilka dziewczyn i nikt się nie spodziewał, że może być jakaś dobra jakość, że jakaś treść może być fajna, czyli no taka, wiecie, profesjonalniejsza. Tylko po prostu to były takie przyjemne, przyjazne filmiki kręcone z domu i to bardzo do mnie przemawiało. No i właśnie zaczęłam oglądać te filmiki i wiele się z nich nauczyłam i bardzo dawno temu założyłam konto i bardzo przyjemnie spędzałam czas dowiadując się nowych rzeczy praktycznie za darmo, prawda? Dwa, kto lub co zainspirowało Cię do nakręcenia pierwszego filmiku? No właśnie chyba zainspirowało mnie to, że inne dziewczyny sobie próbują, więc czemu nie ja? No i jakoś tam właśnie chciałam dać upust swojej pasji, swojemu zainteresowaniu i pierwszy filmik nagrałam właśnie tutaj z Anglii, gdzie praktycznie no, nie miałam z kim pogadać o tym, ani no, nikogo bliskiego, żebym mogła sobie tak po prostu zamknąć się w tym małym światku i sobie pogadać o tym. Więc tak się zaczęło i nagrałam pierwszy filmik z kamerą w komputerze, którą miałam i to były <laughs> jakieś tutoriale, to była totalna porażka. To miało, pamiętam wtedy kilka części, bo to takie długie, nie umiałam edytować, to była jakaś w ogóle porażka. No i jakoś poszło, no jakoś poszło. Tamte filmiki już usunęłam, bo były tragicznej jakości w ogóle, po co się dołować. Zostawiłam tylko te, które zaczęłam nagrywać już później. To było bodajże 11 sierpnia 2010, więc niedługo będą 2 lata. Kiedy to zaczęłam nagrywać telefonem, nie wiem, coś mnie podkusiło, żeby po prostu wrócić, coś nagrać. No i po części byłam też znudzona, byłam chyba w 6. miesiącu ciąży, wtedy nudziło mi się trochę jak Samantha z Pixie, ona też była w ciąży i się nudziła i tak jej się zaczęła, patrzcie gdzie teraz jest.
No i właśnie tak to się skończyło. Potem pytałam dziewczyny, co byście chciały tam obejrzeć, tam leciały moje ulubione błyszczyki, pędzle, wiecie, takie pierdoły, takie podstawowe, ale to było bardzo sympatyczne i wreszcie miałam ten kontakt, tą interakcję i z dziewczynami, które również są tym zainteresowane. Jakoś tak przyjemnie było, że mam chociaż tą grupkę ludzi, które mnie oglądają, z którymi można sobie na ten temat pogadać. Następna. Jak oceniasz swoje pierwsze filmiki z perspektywy czasu? <laughs> No tak jak mówię, to było zupełnie śmieszne, jakościowo obrzydliwe, koszmarne, koszmarne to było wszystko. Chaotyczne, niezorganizowane i mimo tego wszystkiego jednak, tak jak wspominam, z sentymentem. Usunęłam je z kanału dlatego, że one nic nie wnosiły oprócz, nie wiem, <laughs> pośmiania się. No po co, nie chciałam, nie wiem, zaśmiecać już późniejszego kanału tym. No ale wspominam je z sentymentem i na pewno cieszę się, że w to na tyle weszłam, że ja jestem taką perfekcjonistką, że bardzo lubię ulepszać i nie lubię stać w miejscu i no i to też, że interesuję się fotografią, to mnie jakoś popchnęło, żeby kupić lepszy sprzęt, dowiadywać się o oświetleniu, o różnych rzeczach i to wszystko składa się na to, że jak postępuje ten kanał i jak on wygląda, jak się go ogląda, gdzie w dobie dzisiejszych sprzętów to prowadząc jakiś makijażowy kanał, to kiepski sprzęt to niestety no, odpada, bo nikomu się już tego nie chce obejrzeć, a do wyboru jest naprawdę wiele innych osób, które mają naprawdę dobry sprzęt. Więc oceniam tak, że oceniam na plus, bo sentyment mnie przyciąga. Ale jeżeli chodzi o treść i wszystko inne, to niestety. <laughs> Co zmieniło się w twoim życiu, odkąd zaczęłaś nagrywać filmiki? Zmieniło się bardzo, bardzo, bardzo dużo. Najbardziej się cieszę z tego, że poznałam cudowne osoby, cudowne, z którymi właśnie dalej się przyjaźnię. Są to właśnie dziewczyny, które znacie, które nagrywają filmiki, na przykład Marta, Agnieszka, druga Agnieszka. No, znam je na żywo i bardzo sobie cenię ich znajomość z nimi, bo to jest naprawdę coś wspaniałego. Niektóre internetowe przyjaźnie się zawiązały i też są bardzo przyjemne i mam nadzieję, że kiedyś dojdą do skutku wypicia ze sobą wódki w realu. <laughs> Rozumiecie? Maxi. Maxi. No i co jeszcze się zmieniło?
No, to, że na przykład posypało się trochę propozycji, dzięki którym mogę robić to, co lubię i czerpać z tego jakiś dochód, ale również satysfakcję, że zawsze, wiadomo, chyba każdy marzy, żeby zarabiać na tym, co się lubi. Ja mam tą przyjemność. I bardzo właśnie się cieszę, że taka jest odpowiedź wielu dziewczyn, że mogą się czegoś nauczyć, że czerpią inspirację, że zaczynają przygodę z makijażem, że lepiej się czują ze sobą. I to była w sumie taka jedna z moich głównych misji, żeby, bo ja już właśnie tak ewoluowałam w tym świecie makijażu na tyle, że pomyślałam, że fajnie jakby inne dziewczyny tak pokierowała, bo wiem, że wiele, wiele z Was ma problem z jakimiś tam różnymi rzeczami i każda chce wyglądać pięknie, prawda? Więc to była właśnie taka moja główna misja, żeby dziewczynom nieść taką <laughs> pomoc poradniczą, porady właśnie takie dać. No i widzę, jaki jest ogromny odzew, jak się to sprawdza i przyjmuje. I bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. No i naprawdę wiele rzeczy się zmieniło i na plus, jak najbardziej na plus i z tego się bardzo cieszę. I jakie rady dałabyś dziewczynom, które chcą rozpocząć przygodę z YouTube'em? Jakie rady bym mogła dać? Chyba tylko jedną. Że jeżeli macie zamiar założyć kanał, to obojętnie co by się działo, to pamiętajcie, dlaczego chciałyście go założyć. I bądźcie tam wierne swojej pasji, nie zboczcie sobie na złą drogę, tylko czerpcie z tego jak najwięcej satysfakcji. Ja już nie mówię o takich właśnie rzeczach, żeby sobie poprawiać właśnie sprzęty, dowiadywać się coraz więcej, w jakiś sposób być interaktywnym w tym wszystkim. No i wiadomo, że trzeba poświęcić tym czas i tak dalej, trzeba mieć ten czas. No ale przede wszystkim bądźcie wierne tej swojej pasji i pamiętajcie właśnie, dlaczego założyliście ten kanał, czemu on miał służyć i na pewno miał służyć sprawianiu wam i oglądającym nam przyjemności, więc tego się trzymajmy i niech to wszystko będzie takie fajne, przyjemne, da nam takie poczucie bezpieczeństwa, że to jest takie miejsce, do którego możemy wrócić i czuć się dobrze, chociaż są nieraz momenty nieprzyjemne od ludzi komentujących na złość. To jest bardzo nieprzyjemne i musicie się też z tym liczyć i bądźcie na to odporne, bo no tak jak wam wszyscy mówią dookoła, nigdy nie zwracajcie uwagi na czyjąś zawiść, po prostu tylko Róbcie to, co lubicie i to Wam da naprawdę zadowolenie, szczęście, przyjemność i to jest w życiu najważniejsze. I jeżeli przy komputerze usiądziecie, będzie Wam przyjemnie, to wyjdziecie sobie do ludzi na zewnątrz, czy do innego pokoju, nawet do rodziny i też będziecie się czuły przyjemnie, bo jakąś tam satysfakcję z tyłu głowy będziecie czuły i będzie Wam po prostu miło. Tak jak mi bardzo często jest. I dziękuję Wam pięknie wszystkim za to, że jesteście. No i chyba tak wygląda moja YouTube'owa przygoda. Już mam 10 minut, więc już nie będę bredzić dalej. No i tak to wszystko wygląda. No i jakby ktoś chciał, miał ochotę zrobić też taki filmik z nagrywających, to możecie spokojnie go dodawać pod tym filmikiem jako odpowiedź do tego filmiku. No to do następnego. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa!